Cześć, siemano, ja jestem Ghost, witam was w kolejnym odcinku kariery Arsenalem. Poprzedni odcinek graliśmy na livestreamie. Kto nie widział, chętnie zapraszam do powtórki tej transmisji. Link tutaj będzie w opisie, albo gdzieś tutaj też się pojawi. Mieliśmy spotkanie w Lidze Europy z Evertonem, jak widać na załączonym obrazku 2-2. Wyślizgnęło nam się zwycięstwo w końcówce spotkania i mamy teraz mecz rewanżowy, do którego będziemy przechodzili. Już widzę, tutaj musimy zmiany. Sokratis, kontuzja, bym to zapomniał. I kogo my tu damy? No, będziemy musieli zrobić takie machlojki. Aubameyang już też może grać, więc powróci jak najbardziej do naszego składu, a resztę ogarniemy w okienku przedmeczowym. Znów Sokratisa tutaj wrzuciłem, dobra. Dobrze, więc tak wygląda skład na spotkanie rewanżowe z Evertonem. Dosyć dużo zostało tutaj zmienione. Obrońców też praktycznie wszystkich wymieniliśmy, bo nie byli wypoczęci, więc my chcemy zawsze grać z tym składem, który jest najlepszej dyspozycji i właśnie taki, myślę, na te spotkanie wystawiamy. W sieci pojawiło się spotkanie, nagranie właściwie meczu z FIFA 20, no i tak gdyby nie tytuł, gdyby ktoś mi ten link podesłał, no to seryjnie pomyślałbym, że to jest FIFA 19 nadal. Ale naprawdę trudno zauważyć jakieś takie drastyczne różnice czy cokolwiek, więc nie wiem, czy to nie powinien być update głównie do tej gry, a nie kolejna nowa gra, za którą będą nowe pieniądze kasować, a nic się praktycznie nie zmieni. Chciałbym być w błędzie, ale sami ocenicie też, jak ta gra wyjdzie, jakie będą wasze odczucia, czy tutaj Mkhitaryan wszedł, czy będziecie zadowoleni, że dostaliście coś nowego, czy odgrzewany kotlet, bo od paru tych wydań, no to takich drastycznych zmian nie ma. Mkhitaryan. I zamotanie Digne wybija. Lacazette, Cavaleiro. No tutaj nie powiem, ale to było naprawdę super rozpykana defensywa Evertonu. Nie powiem, wyszła mi ta akcja Lacazette, Cavaleiro i Aubameyang. Tutaj cała obrona pozwoliła, żeby ta piłka do Aubameyanga doszła. No i fajnie, że to trafił w ogóle, bo różnie mogło być też.
Richarlison. I Leno wybija, broni znaczy się, bo wybijać nie wybijał. Drugie uderzenie też już mieliśmy naprawdę bardzo dużo szczęścia. Tutaj jeszcze powtórka gola naszego napastnika.
Has indicated there will be a minimum 2 minutes added time.
Fajnie by było zdobyć bramkę do szatni drugą i Aubameyang nie wyszło, chociaż Lacazette na krzywy ryj wbija bramkę na 2-0. Everton na razie jest bezradny, można powiedzieć. Nie miał tylu okazji do zdobycia gola, bo Lacazette tutaj fajnie nawet podał do Aubameyanga. Ten próbował się przelobować, ale wyszło bardziej podanie do Lacazette. I ten z główki, bo wyskoczył najwyżej. I mamy 2-0 w tym spotkaniu. Mkhitaryan. Mkhitaryan kręci Evertonem jak chce. Wow. No tutaj to już chyba jest pozamiatane. Co tutaj zrobiłem Mkhitaryan? Tak na niego ganiłem w pierwszej części gry. A tu w tym momencie zastawił się, odwrócił i huknął naprawdę pod poprzeczkę i Pickford no nie miał co do roboty. Jest okazja dla Evertonu, no tu niepotrzebnie wpuściłem Walcotta w pole karne, ale Leno bardzo dobrze się zachował. Davis. No jeszcze chyba kolejna taka sytuacja, no i będziemy wyjmować piłkę z siatki, bo Everton rozklepał mnie tu ponownie i nie miałem zbytnio do gadania dużo. Może jakieś zmiany zrobimy w tym spotkaniu. No wypadałoby Mkhitaryan, piękna bramka, ale może sobie odpocząć. Guendouzi też i Chiesa. Blas wchodzi. To znaczy tutaj może chciałbym tak, Nice'a, nie Guendouziego. A tu Blas. I takie trzy zmiany od razu robimy. Aubameyang, Niles, Blas uderza, no i złapał Pickford. Dośrodkowanie, Pickford, co za interwencja. Jeszcze czy to tutaj zamkniemy jakimś wykończeniem, jakimś strzałem. Kto to wie, Niles będzie uderzał on. No i Pickford przypomniał sobie, jak należy bronić. Torreira. Jeszcze piłka do Blasa, no ten mocniej, wyżej zdecydowanie powinien tą piłkę posłać pod poprzeczkę.
A nie tak słabo. Kończymy to spotkanie, wygrywamy 3-0. Sądziłem, że Everton po poprzednim spotkaniu większe postawi mi warunki, żeby go pokonać, a tu dosyć, myślę, gładko pokonaliśmy drużynę z Liverpoolu. No i jesteśmy w kolejnej rundzie tej Ligi Europy. A tak kształtują się pozostałe rezultaty ćwierćfinałów. Manchester City pewnie z Sevillą, Villarreal przechodzi Lipsk i Werder Brema Benfica pokonuje. Spotkanie ligowe z Burnley, zrobimy symulację. Skład mniej więcej jest taki sam i zobaczymy, co nam Burnley pokaże w tym spotkaniu. Na razie 9. minuta, kartka Mkhitarjana. Aubameyang, 24 minuta, wpisuje się na listę strzelców, póki co bez kontuzji, to cieszy. I tak pierwsza połowa minęła, Lacazette schodzi i Arnautowicz, który wszedł, zdobywa bramkę na 2-0. Zieliński pojawia się na boisku, Aubameyang dokłada trzecią bramkę dla Arsenalu bez czerwonych kartek, bez kontuzji, 3-0 z Burnley. I teraz przed sobą mamy bardzo trudne spotkanie z United. W poprzednim właśnie odcinku przegraliśmy z United, więc teraz można by się odkuć na nich jeszcze w półfinale Emirates FA Cup. Przechodzimy do tego spotkania, oczywiście tego już nie symulujemy. Czerwone stroje, oni mogą mieć takie swoje, wszyscy są wypoczęci, to cieszy. Może Torreira zostanie w tym pierwszym składzie, Pizzi coś ostatnio stracił w moich oczach swoją grą. Czy chcemy kogoś jeszcze tutaj pozmieniać? Tu jest w porządku. Czy tutaj coś zrobimy? Welbeck czy Arnautowicz? Arnautowicz za ostatnią bramkę, że wszedł i zdobył właśnie. Więc więcej nie zmieniamy i zaczynamy to spotkanie z United. Aubameyang. Teraz szybko, no tutaj piłka wcześniej miała pójść, ale nie ma spalonego. Podanie tutaj przeszło do Lacazette i mamy 1-0. No, trochę jestem zdziwiony, że to tak fajnie mi i sprawnie poszło te podania, ale myślałem, że ta akcja spaliła na panewce. No nie było spalonego, to racja, ale że ta piłka trafiła pod nogi mojego napastnika, że De Gea jest słabym bramkarzem, to wiemy w rzeczywistości, bo kiedyś miał potencjał, teraz już zrobił się przeciętny i jest zdecydowanie więcej golkiperów, którzy są od niego lepsi. Martial. Leno. No wychodź, Leno. Twoja sytuacja tak jest. Dobrze nim wyszedłem, bo już by było... By musiał piłkę z bramki wyciągać.
I Rabiot, ojen. To mu siadło teraz. Kurczę, naprawdę bramki coraz ładniejsze mi się udaje zdobywać. Adrien Rabiot podwyższa na 2-0. Manchester w szoku, co tutaj się dzieje? Ostatnio sobie z nami łatwiej radzili. A tutaj mówię, jest dogodna sytuacja, uderzę za pola karnego. No i jak to siadło w okienko De Gea, bez najmniejszych szans. Trójka obrońców tutaj próbowała to obronić, ale nic nie dało. 2-0. Rabiot ma ciąg na bramkę, uderzy ponownie. No tym razem już nie było takiego szczęścia, takiej dokładności jak przy tym zdobytym golu, ale no mogliśmy sobie pozwolić na takie uderzenie. Prowadzimy bowiem 2-0. Lacazette, Arnautowicz niepilnowany, Arnautowicz, De Gea broń. Mkhitaryan, dobrze tutaj wymanewrował i Lacazette, będzie sytuacja bramkowa. Lacazette chciał przelobować, czy to jeszcze coś zrobi. Nic nie zrobiło, bo tutaj obrońcy asekurację dobrą mieli tym razem. No tutaj Lukaku ładnie objechał mojego zawodnika. Uderzenie też było przyzwoite, chociaż widzimy, że piłka jednak odchodziła od bramki na moje szczęście. Aubameyang. Idealna piłka do Lacazette. Czy będzie sytuacja zrąbana? Tak jest.
Wembley Stadium. Please give a round of applause for today's man of the match, number 8, Adrien Rabiot.
Elneny. Lacazette. I jest. Kurczę, no i zamykamy ten mecz idealną bramką Lacazette. Ale to naprawdę huknął. Dzisiaj naprawdę świetne gole. Tutaj trochę mieliśmy szczęścia, ale to jak to wykończył nasz napastnik, no to naprawdę stadiony świata idealnie technicznie. Jeszcze piłka od słupka odbija się i wpada światło bramki 3-0. I koniec tego spotkania. Pokonujemy bardzo pewnie Manchester United, więc widzimy, Arsenal jest na fali wznoszącej te dwa ostatnie spotkania. Myślę, że jeśli te tempo się tak utrzyma, no to naprawdę możemy jeszcze tutaj ten sezon bardzo dobrym wynikiem zakończyć. A tu bohater dzisiejszego spotkania Lacazette, który zdobył dwie bramki. Dobrze, ja Wam dziękuję teraz za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mówił Ghost. Na razie, cześć.